Jesteście dzisiaj w Chojnicach, na trasie. Poprzednim razem byliście w Turku. Z jakiej okazji przyjechaliście do Chojnic?
Mobilne Centrum Nauki Planeta Energii w tej chwili jeździ po Polsce i odwiedza zwycięzców konkursu Planeta Energii. Grupa Energa organizuje ten konkurs już po raz siódmy. Jego celem jest edukacja najmłodszych na temat energii elektrycznej. W ramach konkursu dzieci dowiadują się, co to jest prąd, jakie są jego źródła, jak bezpiecznie korzystać z urządzeń elektrycznych, jak prawidłowo zachowywać się w pobliżu obiektów energetycznych czy podczas burzy. Uczymy także dzieci, że należy z prądu korzystać w sposób oszczędny i jak to robić. Tak jak wspomniałam, program realizowany jest w formie konkursu skierowanego do nauczycieli i uczniów klas 1-3 szkoły podstawowej. W ramach konkursowych zadań nauczyciele musieli przeprowadzić z dziećmi lekcje o prądzie w oparciu o udostępnione przez Grupę Energa materiały dydaktyczne. Następnie składali do nas sprawozdanie z ich opisem i my w oparciu o te sprawozdania wybraliśmy właśnie 10 zwycięskich klas.
I jaka szkoła z naszego regionu zdobyła nagrodę?
W Chojnicach jesteśmy dlatego, że wśród laureatów konkursu znalazła się klasa druga i pani Beata Kurzyńska ze szkoły podstawowej w Wałdowie.
W Wałdowie. Byli dzisiaj?
Ta klasa dzisiaj była o godzinie 9, dokonała uroczystego otwarcia miasteczka poprzez symboliczne przecięcie wstęgi, odebrała od nas nagrody, bo klasa otrzymała także laptopa, otrzymała edukacyjne oprogramowanie, otrzymała zestaw klocków konstrukcyjnych, które pomogą jej w dalszej nauce energii elektrycznej i oczywiście uroczyście zwiedziła nasze miasteczko.
Właśnie, co tu się mieści w tych namiotach, w tych
Miasteczko Planeta Energii składa się z kilku stref edukacyjnych.
miejscach?
Mamy kosmiczny energobus, w którym dzieci poznają historię prądu od atomu po elektrownię. Mamy strefę edukacyjną, w której dzieci poznają odnawialne źródła energii. Mamy strefę eksperymentów i mamy też kino 3D, w którym dzieci oglądają film o kosmitach, o energolutkach. Dowiadują się tam wielu informacji na temat prądu, ale też takie główne przesłanie filmu to jest takie, że należy szanować energię, należy ją oszczędzać, nie marnotrawić, żeby jej po prostu na ziemi nie zabrakło. Bo energoludki tego nie robiły i w którymś momencie nastąpiła na planecie energii katastrofa.